Dziś zapraszam na film, na którym zobaczycie e, uchwyt uratowany od huty, tak zwaną Bleischeibe, uchwyt z niezależnymi szczękami. Każda szczęka jest oddzielnie tu regulowana. Na każdą szczękę jest oddzielny, jak powiedzieć, kamień. Do każdej jest oddzielnie. Tutaj jedną już wykręciłem na potrzeby filmu. Na razie takim śrubokrętem, ale to nie o to chodzi. Jak kręcę takim śrubokrętem, używam małej siły. O, zobaczcie, to teraz wkładam sobie odwrotnie. Zobaczymy, czy będzie działać, bo jeszcze tego nie robiłem. Powinno zadziałać. Coś się przycięło. Mhm. O. Teraz, teraz coś blokowało się. O, poszło. No i dobrze. I teraz chciałem wam zaraz pokazać, o co tu mi chodzi. Widzicie, śrubokrętem kręcę, to jak dodam sobie ramię po piętnaście centymetrów na dwie strony, dorobię sobie klucz i będzie piękny uchwyt. Zobaczcie, tak, chodzi mi o to, że ta szczęka jest w jednym kierunku, tak jak na zwykłym uchwycie, a ta jest odwrotnie. Także tutaj możemy sobie na przykład o wszystkie szczęki, ta pracuje, także pomimo tego, że zardzewiałe, bardzo ładnie to chodzi. O. O, ta troszeczkę ciężej, ale zaraz potraktujemy to, jak skończymy film, zaraz to potraktujemy W D czterdzieści, to też troszkę ciężej. No ta, ta, ta chodzi, także o. Zaraz to potraktujemy W D czterdzieści. I widzicie, teraz pomiędzy tą, tą, tą możemy sobie włożyć blachę, tu będzie dalej i możemy sobie na przykład roztaczać otwór, czy robić jakieś yy, formy, czy coś. A jeszcze fajna jest zaleta, że on tu jest bardzo cienki i bardzo delikatny, bardzo mały. Także no, uch, y, będzie małe drgania, małe ten, blisko, ma, jest mał, y, mało oddalony od wrzeciona. Mocowanie tego uchwytu to jest tu za pomocą czterech śrub, cztery otwory, pod śruby widzę M dziesięć. Tutaj jest tak zwany zabierak. Także jak z-, zrobimy sobie zabierak i będzie pasował do tokarki, to tutaj po prostu robimy takie podcięcie, żeby się, jak to mówi, zapięło, zamknęło i dodatkowo jeszcze skręcamy śrubami. Tu zobaczcie, jakie ma ten uchwyt fajne takie wybrania. No ktoś to mądrze pomyślał i bardzo dobrze rozwiązał. To jest sto sześćdziesiąt, nie wiem, czy ona waży pięć kilo.
Ale tak cztery pięć kilo w tych granicach, dzięki tym wybraniom. No tu jest uchwyt, otwór około czterdzieści milimetrów. No także widzicie, dziś zardzewiały, a wkrótce będzie dobry i stuprocentowo sprawny uchwyt. To jest jakiejś starej daty uchwyt, mało, żadnych luzów nie ma, także no powiem, bardzo, bardzo solidne wykonanie. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.